Oczywiście jeśli chodzi o spółki, nastąpią pewne zmiany, no między innymi choćby likwidacja właściwie niepotrzebnej spółki, czyli Centrum Aktywnego Wypoczynku. Ta spółka jest tylko na papierze, nie wykonuje praktycznie żadnych zadań, została powołana do budowy akwaparku. W tej chwili ten projekt jak gdyby zszedł, zniknął. Natomiast spółka istnieje, rada nadzorcza istnieje, nie będę ukrywał, że środki bierze, więc bardzo ciekawa sytuacja, często na sesjach wychodzi pan Sadowski i my jako radni nie wiemy, czy właśnie przemawia pan dyrektor OSiR-u, czy przemawia pan prezes spółki, ponieważ jest to jedna osoba zajmująca dwa stanowiska. Więc tutaj na pewno likwidacja tej spółki jest koniecznością. Likwidacja lub inaczej mówiąc połączenie z OSiR-em. Również należy zorganizować funkcjonowanie MWC. To też nie może być instytucja, której, no, nazwijmy to, do prywatnych jakichś imprez, natomiast musi to być instytucja dla turystów, dla organizacji pozarządowych i dla mieszkańców. Więc nie może być to instytucja ogrodzona płotem, żeby nikt nie widział, co się tam dzieje. Ma to być otwarta instytucja i wykonująca te zadania, do których została powołana, bo w tej chwili nie wykonuje. Promocji żadnej nie prowadzi, no bo promocja Malborka jako miejsca no jest chyba rzeczą niepotrzebną, dlatego że samo miejsce jest wypromowane. Ostatnio w badaniach okazało się, że Malbork w Europie jest drugim miejscem pod względem znajomości dla obcokrajowców po Krakowie. Więc wszyscy wiedzą, że jest Malbork. Przyjeżdżają, oglądają zamek, kupują ciupagę z napisem Malbork i wyjeżdżają. Więc to nie jest kwestia promocji, tylko kwestia zatrzymania turysty w Malborku. A w tej mierze MWC nie wykonuje moim zdaniem swojej funkcji. No, osobną sprawą są również pensje, które biorą prezesi spółek. Powiem szczerze, że w niektórych przypadkach no, pensja prezesa TBS-u przekraczająca 12 tysięcy złotych, w moim przekonaniu, no, jestem mieszkańcem TBS-u i nie wiem za co, za jakie działania. Pamiętajmy, od 4 lat TBS nie wybudował żadnego bloku. I od 4 lat prezes bierze 12 tysięcy miesięcznie za nie wiem za co.
Panie Marku, ale będzie pan zwalniał tych prezesów, obniżał im pensje, rozmawiał z nimi, żeby zmienili politykę zarządzania spółką?
W niektórych przypadkach będą to zmiany oczywiście w sensie pensji, w niektórych przypadkach mogą to być zmiany również personalne.
Czy wie pan już, w której spółce na przykład dojdą zmiany personalne?
No na pewno w spółce Centrum Aktywnego Wypoczynku.
Tak, a w innych spółkach?
W innych spółkach zobaczymy, ale myślę, że w wielu będą to zmiany personalne również.
Dobrze. Pan Jan Tadeusz Wilk, to samo pytanie.
Dziękuję. Powiem tak. Z racji swojego doświadczenia zawodowego i tego, że mogłem jeszcze zarządzać kiedyś miastem, będąc burmistrzem, z wykształcenia jestem prawnikiem, ekonomistą, skończyłem francuski Instytut Zarządzania. Panie Tomku, jakby pan tak chciał jeszcze uzupełnić te informacje. I z tego punktu widzenia patrzę na miasto i na te spółki. Wiele tych spółek modyfikowałem, czy próbowałem modyfikować w swoim czasie. Na przykład doprowadziłem do takiej zmiany rad nadzorczych, żeby prezesi nie zasiadali nawzajem u siebie w radach nadzorczych, tłumacząc, że to jest po pierwsze nieuczciwe względem mieszkańców, bo mogą mówić tak: panowie, jesteście tacy pazerni, że mało te kilkanaście tysięcy, to jeszcze te 1000 złotych musicie mieć za tą radę nadzorczą. Zostawcie te rady młodym ludziom, którzy kończą studia, z chęcią by tam potrenowali ten kapitalizm. Ba, coś nowego podpowiedzieli, wprowadzili do tych spółek i jakiś czas tak było. Teraz proszę wejść na BIP i zobaczyć, jak wygląda skład spółek, rad nadzorczych spółek kapitałowych naszego miasta. Wygląda jak wygląda. Prezesi u prezesów sobie siedzą i zarządzają, podejmują decyzje. Jak podejmują? W moim odczuciu nie zawsze dobrze. I bezwzględnie każdy kolejny burmistrz musi się za to zabrać. Rzeczywiście nie można tak rzucać słów na wiatr, mówi tego zwolnię, tego już mam rezerwowego. Trzeba przede wszystkim spotkać się z załogami tych spółek, ze związkami zawodowymi w tych spółkach, z pracownikami, z prezesami, z radami nadzorczymi, popatrzeć w bilans i zobaczyć, co tam pisze. No odnośnie bilansów to powiem tak. Prezes, o którym tu wspomniał kolega na ostatniej sesji Rady Miasta, dał popis nieznajomości w ogóle bilansu, jaki przygotował. Że poprosił, zresztą Państwo też byliście świadkami, mówi, to ja tu odpowiem na piśmie. Potem na końcu sesji Rady Miasta przychodzi, on już wie, co to są te zobowiązania długoterminowe. Ale tak wiedział, że nie do końca wiedział. I ciągle się upierał, że go kłamie, że go prowokuje, że tam opowiadam. Ale to po prostu osoba, która kiedykolwiek miała do czynienia z bilansem i widzi, jak prezes błądzi, pływa, to albo nie powinien być prezesem, albo powinien przed taką wypowiedzią sobie troszeczkę odpocząć. Dziękuję.
Czyli to znaczy, że prezes MTBS-u nie ma przyszłości w pana gabinecie.
No, myślę, że na pewno nie powinien być, bo kompetencje są
Inni? A inni prezesi?
Kompetencje. Innych trzeba, o tym mówię przykład, po prostu
Ale jako radny pan zna bilanse spółki, zna pan sprawozdania, wie pan, jaka jest sytuacja.
znam, ale powiem tak, że sytuacja jest bardzo złożona. Na pewno, co jeszcze pewnie warto zasygnalizować, że godzien rozważenia jest pomysł połączenia na przykład spółki ściekowej z wodociągami. Po co? Dwóch prezesów, dwie księgowe, a jeszcze tam jeszcze wiceprezesi wchodzą, tak? Rady nadzorcze, to nie ma sensu, byśmy już to wcześniej przygotowywali. Wykonują tak praktycznie swoje zadania i nic by się nie stało, gdyby to była jedna spółka. I tak dalej, i tak dalej, ale nie chcę zanudzać. Dziękuję bardzo.
Dobrze. Pan Tomasz Klonowski, to samo pytanie.
To samo pytanie, no jest mi niezmiernie przykro, że na to pytanie odpowiadam jako ostatni. Szanując Państwa czas, szanując czas moich kontrkandydatów, chciałbym powiedzieć pokrótce. Centrum Aktywnego Wypoczynku, twór absolutnie niepotrzebny, nie mający bytu w naszym mieście, więc tutaj likwidacja MWC, tak jak mówiłem od samego początku kampanii wyborczej, głęboka restrukturyzacja. Mówię tutaj o przeniesieniu kompetencji MWC z powrotem do Urzędu Miasta, tak jak ma to miejsce w większości miast. Jeżeli chodzi o malborskie
Co w takim razie z budynkiem MWC?
dwa pomieszczenia na parterze przeznaczone na Centrum Informacji Turystycznej, tak jak to obserwujemy w wielu miastach, nie tylko polskich, ale Europy Zachodniej. Pozostałe pomieszczenia przeznaczone dla stowarzyszeń malborskich, które w tej chwili, no, wykonując świetną robotę, częstokroć, że tak powiem, gnieżdżą się w przysłowiowych piwnicach. Oczywiście tutaj pan Marek wspomniał też, odbieram to jako pochlebstwo dla mnie i znajomość wywiadów, których udzielałem do tej pory w gazetach, likwidację tego sławnego płotu za MWC. Tutaj oczywiście należy to miejsce oddać z powrotem w ręce mieszkańców i stworzyć tam skwerek, w którym będzie można wypoczywać. Ostatnia kwestia, malborskie TBS. Tak jak tutaj pan Wilk wspomniał, no niestety funkcja, którą sprawuje obecny pan prezes, no, pokazuje, że nie do końca jest osobą właściwą na tym stanowisku. Jeżeli chodzi o pozostałe spółki miejskie, zostaną ogłoszone konkursy, tak aby wszystkie osoby, które obecnie pełnią te stanowiska, mogły wykazać swoją fachowość bądź jej brak i tak abyśmy wszystkich w zarządach spółek miejskich mieli osoby, które najlepiej w tym się sprawdzą. Dziękuję.